Cały przygotowany wstęp do kosza. Kibice gospodarzy zrobili to za mnie, zrobili to dużo lepiej, zbudowali klimat skromnym, ale bardzo emocjonalnym przekazem prosto w serce. Jan Ząbik, urodzony, by kochać żużel. Coś pięknego, coś wyjątkowego w wieczory takie jak ten. Wszyscy jesteśmy ząbikami. Mecz arcymistrzów pod patronatem legendy. Press Toruń, Orlen Oil, Motor Lublin. Hit pierwszej kolejki rundy rewanżowej. Skomentują dla Państwa i Tomasz Dryła.
Patryk Malitowski.
Witamy bardzo serdecznie. Poszedł Mikkelsen, ale strzelił jeszcze lepiej. Sajfutdinow, Lindgren po zewnętrznej próbuje się rozpędzać na podwójnym prowadzeniu. Anioły i to mocno, mocno, mocno to wygląda, wynosi się trochę szerzej. Mikkelsen od razu korzysta z tego Fredrik Lindgren. Obserwuje sytuację Zmarzlik i za chwilę Mikkelsen może być w poważnych tarapatach, bo na 200 metrach spada z drugiego na czwarte, odzyskuje trzecie, ale jaką dzidą, jaką piką spada na czwarte znowu, bo Zmarzlik jakby to wszystko przewidział, jakby przeliczył szybko fizyczno-chemiczne równania i wyszło mu, że musi się Mikkelsen wynieść na prowadzeniu. Emil Sajfutdinow, zanim Fredrik Lindgren. Zmarzlik jest trzeci, zamyka stawkę Mikkel Mikkelsen. Szkoda, że w takim wyścigu ktoś musi być czwarty. Nafaszerowany bieg gwiazdami, nazwiskami, tytułami i wielkością wygrywa go Emil Sajfutdinow, za nim para gości z Lublina, Fredrik Lindgren i Bartosz Zmarzlik. Mikkelsen wydawało się, że zacznie z Sajfutdinowem od mocnego 5-1, kończy bez punktu. Przypominamy mecz sprzed tygodnia w Lublinie, zaczął od 3-0. Pierwszy raz w ciągu 10 lat taki mecz Mikkelowi się przytrafił. Wcześniej w 2016. Dwaj czołowi zawodnicy ligi, Zmarzlik, Lambert, mistrz i wicemistrz świata. Lambo z pierwszego, Bańbor zostaje zupełnie. Dudek leci, Dudek leci, Zmarzlik jak się będzie rozpędzał, kogo ewentualnie będzie mijał, na razie nikogo. Na podwójnym prowadzeniu Anioły, Lambert i Dudek, co to jest za duet, jak rozrusznik i serce Apatora na dwóch pierwszych miejscach. Ci ludzie, którzy przywożą najwięcej małych punktów, Najwięcej zdobyczy dają drużynie z Torunia. Próbuje wjeżdżać pod Lamberta i wjechał za wszelką cenę na zaciśniętych zębach. Zmarzlik pod Brytyjczyka, mistrz świata pod wicemistrza, ale w tym czasie Dudek odleciał. W tym czasie Dudek jedzie po kolejną trójkę. Gospodarze jadą po kolejne biegowe zwycięstwo. Nadal po dwóch seriach bez seniorskiej trójki zostanie drużyna broniąca Mistrzostwa Polski. Apator wygrywa 4-2. Presuje nadal zwycięstwo i przewaga gospodarzy wzrasta do 6.
O, bardzo słaby start Bartosza Zmarzlika. Później oczywiście ta pogoń za Robertem Lambertem. Patryka Dudka nie był w stanie już dogonić. Brakuje dzisiaj prędkości w motocyklach Bartka, a za to Patryk Dudek jest dzisiaj znakomity. Robił co mógł Robert Lambert, żeby obronić się przed Bartkiem.
W dwóch ubiegłorocznych meczach w Toruniu Kubera wygrał dwa wyścigi, Zmarzlik tylko trzy. Dzisiaj żaden z nich jeszcze choćby jednego. Sajfutdinow nie chce się bawić. Sajfutdinow nie chce żadnych łokci, żadnego body checka, jest na prowadzeniu. Próbują Kubera, mocna pika, Zmarzlik szeroko. Oj, to może być twardy, mocny wyścig, o ile któryś będzie w stanie go choćby postraszyć, jak przyczajony, jak tyłkiem z tyłu siodełka niemalże na błotniku. Emil Sajfutdinow wie, przed kim ma za zadanie wiać. Sajfutdinow, Zmarzlik, zostali już tylko oni. Kubera, Duchiński mogą się przyglądać, a ci będą toczyć bój o 3 punkty. Zmarzlik teraz wjechał, tak jak wcześniej przed Lamberta. Utrzyma pierwszą pozycję bez najmniejszego problemu. Jednak mistrz świata wystawił swój rachunek. Teraz jeszcze próbuje Emil Sajfutdinow. To są dwaj goście, którzy potrafią wszystko na motocyklach. Pierwsza trójka seniorska po stronie lubelskiej. Pierwszy wygrany wyścig, taktyczna. Chyba jednak trzeba powiedzieć, że trafiona, bo to jest przełom, to jest odbicie, to jest jakakolwiek odmiana tego trendu, który był w pierwszej połowie spotkania. Rzeczywiście istniał w ekipie gospodarzy tylko Emil, ale szybko wyklarowało się, że Dominik to jeszcze nie jest dzisiaj potencjał na rywalizację z nim. Holder, Dudek, Lindgren, Lambert, taśma już jest w górze. Dudek, nieważne gdzie stanie, robi po starcie co chce. Lindgren mądrze chciał oszukać Lamberta, ale Lambert Nie tylko przed niego się przedostał, teraz jeszcze Holder ma poważne zadanie, bo Lambert za moment może mijać obu zawodników, ależ z lewej do prawej, spod płotów krawężnik, co tu się dzieje? Ile wiatru robi Robert Lambert, teraz wjeżdża pod niego jeszcze Fredrik Lindgren. Zrobili niesamowite zamieszanie z przodu Patryk Dudek. Patryk Dudek, który jest niepokonany w tym sezonie w trzeciej serii startów. Lambert jeszcze raz, no generuje dzisiaj tyle prądu, że jakbym był jego sąsiadem, to bym ciągnął na lewo. Teraz jeszcze zgasił Lindgrena, nie pozwolił mu wjechać. Wielki, wielki wyścig tej pary, o której mówiłem wcześniej, że są niesamowicie istotni dla tej ekipy. Dudek koncert, wszystkie wyścigi drugiej, trzeciej serii w tym sezonie wygrane. Wygrane indywidualnie, coś nieprawdopodobnego. Dzisiaj 3 starty, 3 trójki Tuzersa.
Zmieniamy długość prostych na torze w Toruniu. To jak Robert Lambert i Fredrik Lindgren przeciągali do wejście w drugi wiraż, no to coś niesamowitego. No podrażniony na pewno tym wjazdem Fredrika Lindgrena, Robert Lambert zrobił to samo, odbił pozycję, którą wcześniej stracił. No.
Lindgrena. No dzięki tym jedynkom jedzie w 14 z pierwszego pola. Pokazywał przed chwilą, jak mocno dominował chociażby nad Zmarzlikiem na starcie. On na pierwszym, Przyjemski z drugiego, Mikkelsen tor trzeci i z czwartego Jack Holder, taśma w górę. Co robi Lambert na starcie? To jest coś nieprawdopodobnego. Mikkelsen środkiem toru będzie próbował Holder przedzielić ich chociażby, ale nie. Oni jadą na podwójne zwycięstwo i na duże punkty meczowe dla gospodarzy. Jak się rozgląda, jak się upewnia Robert Lambert, czy jest za nim Mikkel. Mikkel z drugiego na czwarte spadł przez moment, tak jak w wyścigu otwarcia swoim w tym spotkaniu, ale mija Przyjemskiego jakąś nadludzką siłą i determinacją, ale to ciągle jest wynik dający wygraną gospodarzom i jeszcze próbuje dobrać się do Jacka Holdera. Mikkel Mikkelsen, ależ to jest twarda walka, ależ to jest mocna walka. Lambert punktowo niedoceniony, ale to jest jego wielki, wielki mecz. 4-2, 45 punktów Torunia, a zatem Press Grupa Deweloperska pierwszą ekipą, która w tym roku pokonuje Orlen Oil Motor Lublin. Do 8.
Rundy trzeba było czekać na takie wydarzenie. Brawo dla aniołów!
I po raz kolejny dominacja ze startu. Robert Lambert, pierwsze pole, no atomowy start. Mikkel Michelsen już na dojeździe wygrał dojazd z Wiktorem Przyjemskim, dołącza na drugiej pozycji, ale już wspominaliśmy o tym przed równaniem toru, przed wyścigami nominowanymi, że korzystniejszą ścieżką na pierwszym wirażu jest jazda bliżej środka toru i popełni ten błąd Mikkel Michelsen. Tam wyskoczyło dwóch Lublinian, spadł na czwartą pozycję. Był w stanie jeszcze odbić trzecie miejsce i przyjeżdża za jeden punkt Mikkel Michelsen, na pewno podrażniony tym, że zostawił to miejsce, tak rozglądał się za nim Robert Lambert. Głowa w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, widział tam Mikkela Michelsena i na pewno nie spodziewał się, że ten na jednym wirażu spadnie na czwartą pozycję.
Zmarzlik, Dudek, Lindgren, Sajfutdinow. Zmarzlik ze startu zostaje Lindgren absolutnie środkiem toru. Emil Sajfutdinow pokazał przed chwilą Lambert i Mikkelsen, że to jest dobra opcja, ależ Sajfutdinow oszukał Zmarzlika, jest z przodu, no to Zmarzlik rzuca się w pościg, nie chce tego zostawić. Dudek, ten komplet mu ucieka, teraz za dwójkę z bonusem dałby pewnie dużo. Oho, oho, Zmarzlik się zdenerwował, ależ jest prędkość w jego hulajnodze. Jak teraz to zrobił, z jaką łatwością, z jaką precyzją. I to nie tak, że musiał jakoś mocno wbijać, przestawiać Emila Sajfutdinowa, po prostu przejechał obok niego. Sajfutdinow drugi też jeszcze chce tu o coś powalczyć. Lindgren zabiera się za Patryka Dudka, skoro widzi jego konsekwentną jazdę wyłącznie przy krawężniku. To są właśnie 15 wyścigi. Zmarzlik wygrywa, Sajfutdinow drugi, trzeci Patryk Dudek bez punktu. Lindgren kończy się remisem po świetnym wyścigu.
No nielegalna ta hulajnoga Bartka Zmarzlika, bo w Polsce może jechać tylko 20 km na godzinę, a tutaj było z jedynką z przodu na tym wejściu pod Emila Sajfutdinowa.
Ale zobacz, to co powiedziałeś, tylko ja już nie pamiętam, czy na antenie, czy nie, że dwa wyścigi to jest czas, kiedy on potrzebuje, żeby wiedzieć o torze, o motocyklu wszystko. To, w jakim stylu rypnął później 4 trójki.
To jest coś niesamowitego. Umiejętność czytania warunków torowych, dopasowania motocykla. No już mówiliśmy, przejechał dzisiaj 6 wyścigów, 5 wyścigów to są przegrane starty. Mając po prawej stronie Patryka Dudka, o którym mówiłem przed tym wyścigiem, jak dobrze dopasowany motocykl ze startu na dystansie. No wyjeżdża Zmarzlik do 15, pierwsze pole, nokautuje na starcie Patryka Dudka.